No i znowu mamy tutaj na trzy Fungal Growthy. Infestory znowu, znowu są, znowu są bardzo, bardzo groźne. Ten infestor ma dwudziestu trzech zabitych. Jeśli kiedykolwiek widzieliście infestora, który by miał tyle zabitych, prześlijcie mi screena. Jednakże ma tutaj miejsce kolejna agresja, kolejne starcie tytanów na środku tej bazy. No, mapy, na którą na pewno nie jest Olimp. I madfrog, madfrog wycofuje się swoimi infestorami, jeśli infestory zostaną zniszczone, a szkoda byłoby tracić jednego fungala na jedynie cztery mariny. Rzuca tutaj w tym momencie swoje banelingi. Świetny pomysł, żeby nie tracić tutaj tej energii. Plus dwa e, armora ma już, e, ma już madfrog. Zero ataku, jeszcze zero ataku. Zobaczymy, czy cokolwiek wymyśla dokładnie teraz dopiero jeden. Oraz Hive jest budowany. Czyżby, czy będziemy widzieć ultraliski? Mam nadzieję, że tak. Tymczasem dopiero plus dwa jednostek, jednostek piechoty jest wymyślane u Kasa, który cały czas buduje większą ilość marinów. Szczerze mówiąc, Kas jest monotematyczny. Jedyne, co można powiedzieć tutaj o nim e, pozytywnego, oczywiście jeśli chodzi o, o dużą ilość tych gier, znaczy no nie jedyne, dwie rzeczy, które można powiedzieć pozytywne, no to to, że ma świetne makro i drugie to, że ma, że ma doskonałe mikro, a mikro naprawdę tutaj pokazywał nam, że potrafi bronić się przed tymi, przed tymi banelingami. Świetny Medivac został sfungal growthowany, stara się teraz wyrzucać jednostki tylko, do, tylko po to, żeby nie zostały one zniszczone przez, przez Infested Terrany, jednakże empirekas nie pozostaje dłużny i atakuje kolejnego ze swoich naturali. Je, naturali swojego przeciwnika. Jeden świetny Fungal Growth. Czołg nie jest w stanie nawet się złożyć e, i zostaje po prostu złożony. Kolejny Fungal <laughs> na Medivaki. E, stara się tutaj chociaż jednym infestorem zrobić cokolwiek i ten Fungal Growth chyba był trochę prze, troszeczkę przedwczesny, ponieważ ogromna ilość, e, ogromna ilość marinów rzuca się tutaj. Mamy tutaj, my, mamy tutaj mutaliski, to jest dokładnie to, co powinien robić. Atakować jedynie je, jednocześnie mutaliskami oraz banelingami i zerglingami, tylko po to, żeby jego przeciwnik, nawet jeśli się wycofuje, otrzymywał obrażenia. Czy będziemy widzieć jakikolwiek, jakikolwiek Fungal Growth? Nie, infestory mają dwadzieścia trzy oraz trzech zabitych. Znowu tutaj atakuje Kas, jest bardzo, bardzo agresywny. Znowu większa ilość jednostek, właśnie jak niczym ten ta Niagara wpada tutaj, wpada tutaj do jednego z tych naturali Madfroga. Kas jest naprawdę przekonany o tym, że ten natural powinien umrzeć. Jego następny, następna baza jest już gotowa. Mamy cztery kontra cztery bazy, piąta baza Kasa jest już budowana, więc nagle madfrog znajduje się tutaj z tyłu, jeśli chodzi o bazy. E, <clears throat> chociażby jeśli chodzi tutaj o bazy budowane. No i zobaczymy, czy Kas znowu będzie decydował się na dropa. Chyba tak. Mamy dwie kolejne wylęgarnie. madfrog, posiadając tysiąc pięćset minerałów, spokojnie może sobie na coś takiego pozwolić. No i zobaczymy, nie jest wymyślany, nie jest wymyślany Neural Parasite, a szkoda, ponieważ infestory mogłyby bardzo fajnie przejmować tutaj siege tanki. No i zobaczmy tutaj, mamy cztery infestory, jest tutaj, jest tutaj energii na Fungal Growthy. Czy madfrog, czy madfrog zada ogromne obrażenia? Zaraz zobaczymy, zaraz się o tym przekonamy. pięćdziesiąt banelingów, cztery infestory, jedynie czterdzieści osiem, a może aż czterdzieści osiem marinów, z których e, są one tutaj pogrupowane w takie, w takie, takie, można powiedzieć, wysepki tych marinów. Jest tutaj, jest tutaj chyba był, miał tutaj miejsce jakiś drop, jednakże był on nieudany. No i czy Madfrog zdecyduje się na agresję? On chyba posiada przewagę sto czterdzieści jeden kontra sto trzydzieści cztery, jednakże ta przewaga zmalała bardzo, bardzo szybko przez najbliższy, po, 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 naj, po kilku sekundach. Kas tymczasem znowu, niczym Slayers Boxer, można powiedzieć, um, um, dropuje swojego przeciwnika. Madfrog jednakże jest już tutaj, już tutaj się znajduje. E, I wow, świetnie tutaj wy, zniszczył, zniszczył mm, Medivaka swojego przeciwnika. Kas chce atakować, ale nie za bardzo. Świetny pierwszy Fungal Growth, czy będzie miał miejsce drugi? Ogromna ilość marinów została zniszczona. No i ta bardzo mała ich, ta bardzo mała ich resztka chyba nie będzie w stanie obronić, obronić czołgów Kasa przed totalną anihilacją. Eee, I niestety, niestety te mariny będą musiały się wycofać. dwa plus jeden, zerglingi są także dwa plus jeden. Czy jest jakiś upgrade na mutaliskach? Nie. Banelingi także dwa plus jeden. No i jakże świetne są te infestory. Widzicie właśnie, co miałem na myśli, mówiąc w poprzednich grach, że, że Madfrogowi przydałyby się infestory. I znowu kolejny świetny Fungal Growth. Mariny po prostu kładą się, kładą się tutaj niczym zaba-, zapa-, zapałki, są niszczone. <laughs> Ten, o mój Boże, ten infestor został zniszczony, jeszcze tutaj przebiegł pół metra z eksplodującym brzuchem. E, czy może raczej plecami. Madfrog niszczy większą ilość marinów tutaj swoimi mutaliskami. To jest dokładnie to, to, co powinien robić, harasować na przykład tą linię minerałów, atakować swojego przeciwnika tutaj. Nawet nie wiem, czy Madfrog zdaje sobie z tego sprawę, że ta ekspansja tam się znajduje. W ogóle jego, jego, jego skautowanie no nie jest zbyt dobre. Spójrzcie, co wie empirekas. Wie dokładnie, że, tam, że ta baza znajduje się tutaj. Nie, jedyne, czego nie wie, to to, że znajdują się tutaj te dwie budujące się wylęgarnie, ale one jeszcze nie zostały zbudowane, więc ma jeszcze chwilkę, żeby się tego dowiedzieć. Większa ilość baraków, o mój Boże, Kas, co ty robisz? Ojejku, Kas według mnie to jest ogromny błąd, że buduje tak ogromną ilość marinów cały, cały czas. Madfrog jest według mnie do przodu, wyrównała się tutaj ilość, ilość baz, jednakże Madfrog po pierwsze ekspuje podwójnie teraz, po drugie ma większą ilość jednostek, no i po trzecie cały czas te mariny, a posiadając już infestory według mnie Madfrog jest, jest na najlepszej drodze do zwycięstwa. Jedyne, co bym tutaj potrzebował, to chociażby ultraliski, które według mnie byłyby świetnym dodatkiem do tej siły zerglingów oraz banelingów. Zobaczymy, czy zdecyduje się może na nie. Ta gra trwa już dosyć długo. No i naprawdę ultraliski by mogłyby się tutaj przydać, jednakże tak jak mówiłem, ma tutaj miejsce haras. Świetny pomysł, żeby niszczyć te reaktory. One kosztują pięćdziesiąt gazu i, i, i budują tyle, ile jeden barak, a są bardzo, bardzo słabe, jedynie czterysta obrażeń. Czy, czy zniszczy teraz Techlab? Chyba nie. Gdzie są jednostki Kasa? Nie, nie będzie tutaj ich wycofywał, po prostu decyduje się na atak, ale dwa kolosalne Fungal Growthy. Cóż za świetne Fungal Growthy, wszystko tutaj zostało po prostu zmiecione z powierzchni ziemi. No i tak naprawdę Kas jest teraz bardzo, bardzo do tyłu, sto dziewięćdziesiąt osiem kontra, chciałem powiedzieć sto, sto dwadzieścia, e, przepraszam bardzo, dziewięćdziesiąt osiem kontra sto dwadzieścia, ale Ale madfrog zama-, zamakrował w tym momencie tak, że jego limit skoczył w ciągu dziesięciu sekund o czterdzieści do góry. Kas br-, stara się bronić, chciałbym widzieć jednak tutaj ten Planetary Fortress, nie tutaj. Mm, no i zobaczymy, zobaczymy, co będzie miało miejsce. Madfrog posiada już sześć baz, posiada ogromną ilość zerglingów, sto siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt kontra sto jedenaście. E, no i tak jak mówiłem, coraz większa ilość baraków i tak naprawdę Kas jest w bardzo złej sytuacji. Zobaczymy, to może być G G, to może być naprawdę świetne okrążenie, to może być naprawdę koniec gry dla Kasa, który traci kolejne swoje jednostki. sto pięć jedynie kontra sto siedemdziesiąt, w tym, w tym momencie jedynie dziewięćdziesiąt kontra sto siedemdziesiąt. Jednakże chyba będziemy mieli, mieli drop w jednej z baz e, Madfroga. Za chwilę do tego wrócimy, podczas gdy madfrog po prostu wpada do głównego naturala swojego przeciwnika i niszczy kolejne, kolejne budynki. Ten drop właśnie wylądował w, w linii minerałów jednego z mainów Madfroga. No i zobaczymy, wszystkie drony w tym momencie są ewakuowane, jednakże spójrzcie, jak madfrog, atakując jednocześnie tutaj jedną z baz swojego przeciwnika, decyduje się na zniszczenie ekonomii i atakuje kolejne, kolejne bazy. pięćdziesiąt trzy S C V kontra osiemdziesiąt aż dronów. Świetna ekonomia obu graczy, jednakże Kas jest po prostu tak do tyłu, że nie sądzę, żeby było cokolwiek, co by spowodowało, że wróci do tej gry. Nawet zniszczenie tej wylęgarni nie, według mnie nie spowoduje e, jakiego, czegokolwiek, co by, co, co, co by spowodowało, że empirekas byłby w stanie tutaj wrócić. Jest tutaj harasowana ta baza. madfrog tymczasem swoje drony z bazy, która została tutaj zniszczona, przetransferował tutaj oraz tutaj. No i w tym momencie, jeśli madfrog zniszczy tą bazę, no to spokojnie tutaj, spokojnie tutaj Kas może wpisać G G i wyjść z gry, ponieważ nie ma już po prostu żadnych minerałów, które byłby w stanie zbierać gdziekolwiek. Ta baza została zniszczona, także ten natural oraz ten main zostaje zniszczony, a może jednak nie, może jednak madfrog z-, po prostu się wycofa i według mnie to był błąd. Według mnie powinien po prostu tutaj atakować, a po pierwsze zniszczyć tego Orbital Commanda, ale nie, przelatuje po prostu koło niego. Widzi chyba, że Kas będzie decydował się na agresję, no i zobaczymy tutaj, madfrog według mnie troszeczkę, troszeczkę jest zbyt nieśmiały w stosunku do swojego przeciwnika, no i zobaczymy tutaj, czy madfrog będzie atakował, czy madfrog zdecyduje się na cokolwiek, czy madfrog zdecyduje się na ostateczną agresję. Tutaj te, te zerglingi stoją sobie tutaj po prostu. Kas tymczasem rzuca chociaż jednego muła, żeby być w stanie zebrać jakiekolwiek li-, jakąkolwiek liczbę minerałów, ale ten muł rozpadł się tak szybko, jakby był, jakby był, yy, krzesełkiem za, za pięćdziesiąt złotych z Ikei. Mariny poradzą sobie z zerglingami bez żadnego problemu. I ma tutaj miejsce kolejny, czyżby kolejny drop? Dokładnie tak, Kas dropuje, on nie chce jeszcze się poddać, ma jeszcze jedną, jedną bazę. Jego przeciwnik madfrog, jego baza chyba zostanie obroniona bezproblemowo, więc on posiada jedną, drugą, trzecia baza jest budowana, e, czwarta, no tutaj jest, jest nawet niezła ilość minerałów w tym naturalu, nie wiem dlaczego, skąd tyle minerałów tutaj jeszcze, się, jeszcze jest. No i chyba madfrog będzie w stanie, będzie chyba zmuszony podać tą grę, on nie posiada w zasadzie żadnych minerałów. Jedyna baza, która zbiera jakiekolwiek minerały, to ta, a jest tego bardzo, bardzo mało. Jeśli spojrzymy na przychód, no tysiąc trzysta ze względu chociażby na te muły. E, jednakże, jednakże jak widzicie, już to tutaj pada poniżej tysiąca, tysiąc osiemset to jest to, co posiada madfrog. No i posiadając tak ogromną ilość wylęgarni jest w stanie spokojnie, spokojnie tutaj, e, tą grę wygrać. Według mnie empirekas nie posiada prawie nic.
E, jeśli spojrzymy tutaj pięć medivaków, dwadzieścia pięć marinów, gdzie te mariny się znajdują? Jeszcze tutaj atak ostatniej szansy, ale samymi zerglingami będzie w stanie spokojnie sobie z tym poradzić. E, e, Madfrog jeszcze tutaj stara się okrążyć swojego przeciwnika i G G! W tym momencie Kas poddaje grę. Jakże naprawdę długą grę i Madfrog świetne użycie infestorów, te, te miażdżące fungal growthy, te plague'u, plagi Zerga naprawdę, naprawdę zapewniły mu według mnie tutaj wygraną. No i agresywne tutaj ekspowanie także było bardzo, bardzo fajne. No i ja dziękuję bardzo za oglądanie i przechodzimy do gry numer cztery.